Główny kierunek, naturalność i minimalizm. Natura i równowaga to motyw, który towarzyszy nam w wykończeniu wnętrz od kilku lat. Nie zmieni się to również w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Naturalność będzie widoczna zarówno w wykończeniu, meblach, czy urządzeniach A G D. Będziemy jej poszukiwać w kolorach, materiałach i kształtach. Towarzyszący im minimalizm będzie przyświecał projektantom oraz producentom elektroniki domowej, która przestała pełnić jedynie funkcję praktyczną. Urządzenia A G D to również element estetyki, a ich celem jest dopełnianie wnętrz i nadanie im charakteru. Projekt wnętrza, Laura Sulzik, L S Studio. Fotografia Bartosz Jarosz. Styl, od minimalizmu, przez quiet luxury, po indywidualizm. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nadal powszechnie popularnym stylem w wykończeniu wnętrz będzie minimalizm w jego różnych odmianach. To kolejny rok, w którym styl skandynawski będzie cieszyć się uznaniem konsumentów i projektantów. U jego boku coraz częściej pojawiać będzie się styl japandi, łączący styl skandynawski i japoński. Projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom. Fotografia Marek Koptyński. Stylizacja Decoroom. Będziemy też stawiać na klasykę, szczególnie w przypadku elementów dekoracyjnych i dodatków, których celem będzie nadanie eleganckiego charakteru pomieszczeniom. Klasyka będzie widoczna także w wykończeniu, a wraz z nią trend, który pojawił się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, quiet luxury, czyli cichy luksus. To styl nawiązujący do trendu old money, stawiający na eleganckie i klasyczne wykończenie, urządzenia i dodatki, które charakteryzuje prosta i elegancka forma. Projekt wnętrza, Katarzyna Kraszewska, architektura wnętrz. Fotografia na T C O K. Fotografy dla tych, którym znudził się już wszechobecny minimalizm. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyniesie nutę indywidualizmu i kolorów. Będą one przejawiać się w stylu Dopamine Decor, który wyróżnia się zabawą kolorów, tekstur i wzornictwa. Kolory, ciepłe i łagodne odcienie, złote dodatki oraz mocne barwy. Kolory wnętrz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będą odzwierciedlać główny trend roku, naturalność. Nadal będą królować naturalne i ciepłe odcienie, dużo beżu i bieli. Odrobinę szaleństwa nada im kolor złoty, który zdecydowanie będzie panować w dodatkach i wykończeniu, a także w urządzeniach A G D. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zagoszczą również mocne i wyraziste kolory, takie jak bordowy, musztardowy czy butelkowa zieleń, a także kolor roku, niebieski. Te będą intensywne, ale stonowane, co nada im eleganckiego szyku. Projekt wnętrza i zdjęcie, Kodo projekty i realizacje wnętrz kształty, zaokrąglone, obłe. W myśl równowagi i natury coraz pewniej będziemy odchodzić od ostrych i prostokątnych kształtów. Zastąpimy je okrągłymi i obłymi liniami, które będą nadawać charakter meblom, urządzeniom A G D, dodatkom, a nawet elementom architektonicznym. Fotografia Gorenje wykończenie, metal. Nowy rok przyniesie kolejny trend w wykończeniu wnętrz, który szczególnie zauważymy w urządzeniach A G D oraz dodatkach. Jest nim wykorzystanie metalu do tworzenia dużych elementów, takich jak sprzęty domowe. Stworzone całe ze stali będą nadawały ostrzejszego i surowego charakteru wnętrzom. Urządzenia nowoczesne i inteligentne. Wspomnieliśmy już o urządzeniach A G D i ich wykończeniu. To, czego będziemy oczekiwać od nich, to również zaawansowane technologie, w które są wyposażone. Dążymy do minimalizmu, również w sferze życia i czasu spędzanego z bliskimi. Szukając tak zwany quality time, coraz chętniej stawiamy na nowoczesne i inteligentne urządzenia, które odciążą nas z części domowych obowiązków, abyśmy ten czas mogli poświęcić na przyjemności. Zobacz także, jak urządzić wnętrze w stylu Art Deco. Salon, kuchnia i sypialnia Art Deco. Zdjęcia i inspiracje.